I co jest? Co to jest? A jakiś fajny cave'ik. Czekaj. To nie jest cave'ik. To jest kogoś... O kurde. Coś tam jest. Dobra, idziemy. Wywalone, idziemy. Mam najlepszy item na tym serwerze. Przede mną jest. Dobra, idziemy. Gdzie on jest? Gdzie on zniknął? Dobra, schowajmy się gdzieś tu. Mój miecz. Chodźmy za te schody może. To jest jakieś łóżko? Jakieś piecyki? Portal? Schowajmy się tu. O, jest, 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 jest. Idzie do pieców. Coś w piecach. Dobra, moja szansa. Sprzedam parę darmowych krytów. Może mi się uda. Darmowe itki. A, no to niezłe. Tysiąc pingu. Mój internet. No dobra. O, już dobra. Działa, działa. Lecimy, lecimy. O kurde, mało mam. Ule ulecę się lepiej. Dobra, tu jest jakiś tunel, idę tu. Wiecki. Dobra, mam pomysł. Chodź tu, chodź tu. Lecisz, lecisz. Dobra. Potter. <coughs> Dobra, lecimy, lecimy. Jest, jest!